Rozgłośnie niemieckie nadają przemówienie Hitlera. Gdańsk po przemówieniu Forstera włącza się do programu ogólnoniemieckiego, a Warszawa nadaje muzykę marszową. Chodacki wściekły, Zalewski zdenerwowany, a Głogowski całkowicie przygnębiony. Przykrą i ciężką atmosferę rozładował Chodacki. Panowie, pomyślmy o śniadaniu. Zobaczę, czym dysponujemy. Śniadanie jedliśmy na stojąco. Nie dane nam było jej skończyć. Około godziny dziesiątej dzwonek u drzwi wejściowych. Wychodzę na balkon na piętrze. Przed drzwiami oficer policji w mundurze i tylko on jeden był widoczny z balkonu, mimo że z miejsca tego miałem widok na całą ulicę. Wracam i melduję Chodackiemu. Panie ministrze, przed drzwiami oficer policji w mundurze. Co robić? Musimy otworzyć. Otwieram. A tu jak dzikusy wpadają trzej cywile. Ci sami zresztą, którzy rano dobijali się do drzwi. Skąd się wzięli? Ani wtedy nie wiedziałem, ani teraz nie jestem w stanie się nawet domyślić. Za nimi oficer z prawą ręką w kieszeni. Wiadomo, na pistolecie gotowym do strzału. Cywil z pistoletem maszynowym wymierzonym w nas zajmuje miejsce na schodach wiodących na piętro, zaś dwaj pozostali przystępują do rewizji osobistej. Chodacki protestuje. Protest uwzględniono tylko w odniesieniu do jego osoby. Przekonawszy się, że nie posiadamy broni, oficer wyjmuje rękę z kieszeni i zwraca się do Chodackiego, aby mu towarzyszył. Czy mam rozumieć, że jestem aresztowany? Nie, jesteście tylko proszeni, aby nam towarzyszyć. Nein, Sie sind nur gebeten, uns zu folgen. Dziękuję panom za wytrwanie i do miłego zobaczenia w lepszych warunkach. A zwracając się do mnie, panie kolego, tę walizkę proszę zabrać i proszę ubrać mój płaszcz. Żegna się z każdym z osobna i wychodzi w towarzystwie oficera. Następnie Zalewski z jednym z cywilów. Zostaję z Głogowskim. Panowie muszą poczekać, aż nadjedzie samochód. Wyjeżdżamy jako ostatni. Wiozą nas do Wiktoria Schule. Kierowca otwiera drzwi i woła. Sekretarza przedstawiciela dyplomatycznego też już mamy.
Przed szkołą tłumy ludzi, przeważnie kobiety. Na korytarzu szkoły szpaler S A. Przez ten szpaler każdy musi przejść. Biją niesamowicie. Głogowski, stosunkowo niski, na szczęście był we własnym płaszczu. Ułatwiał oprawcom swoim wzrostem skuteczność uderzeń. Cały zakrwawiony, w nocy gorączkował. Szczęśliwie przebrnął przez ostatnią parę siepaczy, która z reguły podstawiała nogi przechodzącemu przez szpaler. Biada temu, który upadł. Dantejskich scen na dziedzińcu szkolnym oraz zmasakrowanego wyglądu działacza polonijnego Romana Ogryczaka nie da się opisać. Twarz postrzępiona, oko wybite. Pierwsza śmiertelna ofiara bestialstwa i bandytyzmu hitlerowskiego w Gdańsku. Przez szpaler przeszedłem względnie szczęśliwie. Skończyło się na lekkim rozcięciu czoła i skaleczeniu nogi. Skóra zerwana do samej kości. Ale to był początek. Na dziedzińcu szkolnym każdy esesman krzyczał: Hierher! Tutaj! Gdy tymczasem trzeba było stanąć zwyczajnie w kolejce do rejestracji. Chodziło po prostu o skołowanie aresztowanych i znęcanie się nad nimi. Głogowski stanął przede mną w kolejce. Przeszedł gładko i doprowadzony został do małej sali gimnastycznej. Ode mnie zażądano najpierw klucza od samochodu, a ja nigdy samochodu nie posiadałem. Potem wskazania miejsca jego postoju. Okazuje się, że nie wszystkie informacje zebrane przez Niemców były ścisłe. Walizkę musiałem otworzyć. Papierosy, które Chodacki do niej włożył, zostały natychmiast skonfiskowane na prywatny użytek rewidujących. W klapach marynarek były wstążki Virtuti Militari. Was ist das? Co to jest? Nie mam pojęcia. To należy do ministra Chodackiego. Tu nie ma żadnego ministra! To słyszę po raz pierwszy. Musisz przecież wiedzieć, jakie to jest odznaczenie. Przepraszam pana, ale nie bawiliśmy się w piasku. Przesadziłem. Uderzenie, okulary spadły. Jazda! Okulary podnieść! W tej chwili stanął mi przed oczami leżący Ogryczak. Domyśliłem się, w jaki sposób oprawcy go urządzili. Schylając się po okulary, bacznie obserwowałem nogę esesmana. W chwili, gdy jego noga była gotowa do kopnięcia, błyskawicznie się odsunąłem, esesman runął na ziemię, ja okulary podniosłem. Hitlerowiec zemdlał, a mnie również zbroszonego krwią odprowadzono do małej sali gimnastycznej. W tej małej sali gimnastycznej umieszczono również aresztowane niewiasty i dzieci. Z pracowników komisariatu generalnego zastałem tu Wiercińskiego i komandora Poznańskiego.
Głogowskim zaopiekowało się kilka niewiast, obmywając go z krwi i starając się zahamować dalszy jej upływ. Kilka innych wzięło mnie w opiekę. Walizka Chodackiego wnet się opróżniła. Wierciński bez marynarki, ksiądz Górecki tylko w bieliźnie nocnej, ksiądz Komorowski jeszcze półprzytomny. Pełni sił nie odzyskał aż do samego rozstrzelania w koszuli nocnej i spodniach. Pod wieczór zaczęto zwalniać niewiasty i dzieci. Trwało to całą noc, aż do wczesnych godzin rannych. Robiło się luźniej, ale o jakimkolwiek odpoczynku mowy być nie mogło. Krzyki na dziedzińcu szkolnym, świecące reflektory, otwieranie w regularnych odstępach czasu drzwi wejściowych, oświetlanie hali silnym światłem latarek ręcznych, wywoływanie niewiast i dzieci do zwolnienia, to wszystko przy niesamowitej ciasnocie nie pozwalało na zmrużenie oka. Późnym wieczorem zachęcano ochotników do spaceru. Skończył się po kilkunastu minutach, bo tyle czasu potrzeba było na dokonanie zdjęć do kroniki filmowej. Skutki tego dnia miałem odczuć dnia następnego. Noga zaczęła się jątrzyć, głowa pękać z bólu. Przy pierwszej okazji poprosiłem o doprowadzenie mnie do lekarza. Co? Z tym łajnem do lekarza? Po upływie niecałej godziny zgłasza się ten sam esesman. Ten, który chciał do lekarza. Wystąpić z bagażem. Przeniesiono mnie do dużej sali gimnastycznej. Mała sala gimnastyczna była luksusem w porównaniu z tym, co tu zastałem. Tu nie można było nawet pomyśleć o tym, aby usiąść, a do tego zakaz otwierania okien. Nie było czym oddychać. Z pracowników komisariatu generalnego zastałem tu Marcina Ruszkowskiego, Lemańskiego, Biangę, obecnego trenera bokserskiego, Bębenka, Rejmana, Szafrańskiego, Delkę. Zastałem tu również posła Antoniego Lędziona. Mimo że był strasznie pobity, zapewniam, że miał policzki. Nie stracił nic ze swego wigoru, nie skarżył się, nie jęczał. Przeciwnie, podtrzymywał na duchu załamujących się, którzy znacznie mniej od niego fizycznie ucierpieli. Słychać ryk motorów przelatującej eskadry samolotów. Podniecenie na sali. Nareszcie! Niestety, to eskadra niemiecka leciała bombardować Westerplatte. Uczucia były mocno podzielone i przechodziły przez wszystkie stadia od dumy, że ta garstka żołnierzy polskich wciąż jeszcze stawia dzielny opór nawale germańskiej, aż do rozpaczy.
Tego samego dnia w godzinach południowych wywołano wszystkich pracowników komisariatu generalnego na dziedziniec szkolny przed oblicze Westermajera oraz jego asysty. Celu po tylu latach nie jestem w stanie się domyślić. Woźny Szafrański, zapytany o miejsce pracy, odpowiedział. Posłaniec przy polskim przedstawicielstwie dyplomatycznym. Westermajer, jak ładnie pan to umie teraz powiedzieć. Wierciński, stojący obok mnie, zgrzytnął zębami. Byłem przedostatni w kolejce. Pytał, jak wszystkich innych, o nazwisko, a następnie. A czym pan był? Sekretarz komisarza generalnego. Nie było tu żadnego komisarza generalnego. Był tylko przedstawiciel dyplomatyczny. Wie pan, na równi ze mną, że w Gdańsku nie było żadnych przedstawicielstw dyplomatycznych. Pan zdaje się być bezczelnym facetem. To sprawa poglądów. Niedziela. Trzeciego września, godzina ósma rano. Wywołują imiennie wszystkich pracowników komisariatu generalnego. Ładują do samochodów policyjnych, przewożą do prezydium policji przy Okopowej, dawniej Wiebenwall, obecny gmach K W M O. Wprowadzają do piwnicy, ustawiają w odstępach co najmniej jednego metra twarzą do ściany, czubki butów i nos musiały dotykać ściany. Diabelnie męczące. Ręce złożone na karku, bezwzględny zakaz mówienia. Czekamy w tej pozycji dosyć długo. Coraz to nowych wprowadzają, oczywiście z różnych miejsc izolacji. Wreszcie kierują nas do dosyć obszernego pokoju. Za dużym biurkiem Westermajer. Sprawdzanie personaliów. Chodackiego nie ma wśród sprowadzonych pracowników. Zastępca komisarza generalnego Zawadowski z rozpiętym kołnierzykiem, pełno sińców na szyi, widoczne ślady duszenia. Prawdopodobnie mszczono się na nim za Kałdowo, tylko że w Kałdowie był jego poprzednik Parkowski. Arlet zgłasza protest w sprawie znęcania się nad osobami korzystającymi z praw eksterytorialnych. Westermajer bardzo grzecznie. Może pan oczywiście wnieść zażalenie do protokołu, a my je zbadamy. Musi pan jednak z tym się liczyć, że to potrwa dłuższy czas. Arlet wiedział doskonale, jakie mogą być wyniki i skutki tych dochodzeń, więc oświadczył. Dziękuję, rezygnuję. Westermajer przyczepił się najpierw do pracownika kontraktowego Edwarda Grota, wmawiając mu, że jest pochodzenia niemieckiego. Grot stanowczo, ale spokojnie odpowiedział. Jestem od urodzenia Polakiem.
Pragnę tu stwierdzić, że doprowadzono w tym dniu wyłącznie pracowników Komisariatu Generalnego. W tej grupie nie było posła Antoniego Lędziona. Przebywał on w Wiktoria Schule. Potem został wywieziony do Stutthofu, stamtąd do Nowego Portu i w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku rozstrzelany. Wróciliśmy do Wiktoria Schule. Polecono nam zabrać bagaże i ustawić się na dziedzińcu szkolnym. S A wycofano. Wprowadzono już S S. Na drugim piętrze gmachu głównego szkoły przygotowano dla nas dwie klasy ze stołami, krzesłami, siennikami wypchanymi słomą, dla każdego dwa koce. Wprowadzono nas do jednej z tych klas. Wydano zakaz kontaktowania się z kimkolwiek, nawet z kolegami umieszczonymi w drugiej klasie. Korzystanie z ubikacji tylko pojedynczo, za uprzednim zgłoszeniem potrzeby u wartownika S S, który prowadził delikwenta do opróżnionej ubikacji i z powrotem do klasy. Posiłki, oczywiście na dziedzińcu szkolnym, otrzymywaliśmy oddzielnie, klasami i to po uprzednim oczyszczeniu dziedzińca z pozostałych aresztantów. Do tych klas sprowadzono również innych pracowników Komisariatu Generalnego, którzy po aresztowaniu zostali umieszczeni bądź w więzieniu gdańskim, bądź w areszcie prezydium policji. Mogę stwierdzić autorytatywnie, że w żadnej z klas Wiktoria Schule nie było Chodackiego, Sobocińskiego, Zawadowskiego, Zalewskiego, Arleta i Moderowa. Zakaz rozmawiania z nami wydano również wartownikom S S. W tymże trzecim dniu wojny nasza klasa zeszła na obiad. Miseczki wydawał były pracownik Senatu Gdańskiego, oczywiście w mundurze S S. Znaliśmy się. Ważne noty Senatu Gdańskiego przynosił właśnie on bezpośrednio do sekretariatu komisarza generalnego, a nie do kancelarii. Wydając mi miseczkę, powiada: niech pan miseczkę mi zwróci. Wracając, daje mi znaki, abym szedł jak najwolniej. Zostaniecie wywiezieni. Dokąd? Nie wiem. Wymiana za dyplomatów niemieckich. Okna klasy wychodziły na ulicę. Tu pełno było kobiet. Kiedy tegoż popołudnia podszedłem do okna, rozpoznałem kilka członkiń polskich zespołów śpiewaczych oraz żonę pracownika komisariatu generalnego Jana Biangi. Okien otwierać nie było wolno, więc zacisnąłem oba kciuki i pokazałem niewiastom. Po kilku minutach wpada do klasy dwóch oficerów S S. Kto tu groził niemieckim niewiastom? Brak odpowiedzi. Kto był przy oknie? Ja. Pan groził? Nie. Pokazałem, aby za nas trzymano kciuki, byśmy się jak najprędzej z tego piekła wydostali.
Zakaz podchodzenia do okien. Kto się przy oknie pokaże, zostanie bez uprzedzenia rozstrzelany. Ulicę opróżniono. Po drugiej stronie jezdni ustawiono kilku esesmanów z pistoletami maszynowymi wymierzonymi w nasze okna. czwartego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku ponowne spisywanie personaliów, tym razem jednak w klasach. Jakkolwiek przebywałem przeważnie w Gdańsku, w mieszkaniu rodziców, posiadałem własne mieszkanie w Orłowie i to na polecenie radcy Perkowskiego. Miejsce zamieszkania? Orłowo. Nazywa się teraz Adlershorst. Znam tylko miejscowość Orłowo. No tak, ale my mamy ją teraz nazywać Adlershorst. Pan był na liście osób, które dzisiaj wyjechały. Ponieważ pan minister Chodacki, wyraźnie herr minister Chodacki, nalegał, aby pana do tego transportu koniecznie dołączyć. Został pan z tej listy skreślony. Moim zdaniem nie powinno się tak postępować. Od czwartego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wolno było robić zakupy. Dwie osoby z klasy, pod eskortą S S dla całej klasy, oczywiście za własne pieniądze, a pracownicy, którzy zostawili jakieś osobiste rzeczy w biurze, mogli je stamtąd odebrać, oczywiście znowu pod eskortą. W dniu szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zjawił się oficer S S, aby zebrać zamówienia na śniadanie w dniu siódmego września i aby nas powiadomić, że w tym dniu rano o godzinie piątej wyjedziemy. Śniadanie za nasze pieniądze zostanie zakupione w hotelu Wanzelów. czwartego września dowiedziałem się zresztą, że część pracowników, imiennie nie można było udzielić informacji, komisariatu generalnego została w tym właśnie hotelu ulokowana. Mała dygresja. Nie w hotelu Wanzelów była pierwsza siedziba biura komisarza generalnego R P w Gdańsku. siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przyniesiono nam śniadanie o godzinie czwartej trzydzieści, zaś o godzinie piątej wywieziono nas autokarem pod eskortą S S i Policji Gdańskiej przez Królewiec do Tylży. W sprawie posła Lędziona. Sprawa Lędziona jest rzeczywiście kontrowersyjna. Chciałbym jednak wyjaśnić sprawę autorytatywnie. Z Głogowskim zostałem wywieziony samochodem z mieszkania Chodackiego nie do prezydium policji, lecz do słynnej Wiktoria Schule. Tu zetknąłem się w dniu drugiego września po przeniesieniu mnie z małej do dużej sali gimnastycznej, z Lędzionem. Nie miał on ani poaratanej twarzy, ani wyrwanego języka. Był natomiast ogólnie pobity. Podziwiałem go, bo mimo bezsprzecznie wielkiego bólu był pełen werwy i to właśnie on podtrzymywał innych na duchu. Wywieziony został do budującego się obozu w Stutthofie, stamtąd przewieziony w styczniu do obozu w Nowym Porcie. Odseparowany od pozostałych więźniów wyjeżdżał razem z doktorem Bronisławem Łangowskim, doktorem Franciszkiem Kręckim, Czesławem Tejkowskim, Feliksem Melką, księdzem Franciszkiem Rogaczewskim, Chmielewskim, Zygmuntem Grimsmanem i innymi do Piaśnicy kopać swoje groby. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostali wczesnym rankiem wywiezieni i tam rozstrzelani. Przewodnik muzeum w Stutthofie, były listonosz Poczty Polskiej Tysarczyk, twierdzi, zresztą zgodnie z prawdą, że pracował w warsztatach krawieckich razem z Lędzionem, który rozstrzelany został w Wielki Piątek tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. I ta data jest nieprawdziwa, jakkolwiek została ona przyjęta oficjalnie jako data zamordowania Lędziona. Ekshumacja zwłok Lędziona nastąpiła w Piaśnicy, natomiast w Wielki Piątek rozstrzelano następną partię w lesie sztuthofskim. Poza tym w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku pracowałem w paczkarni. Na początku lutego, korzystając z możliwości kontaktowania się z dostawcami paczek dla więźniów, uprzedziłem rodziny, aby nie oddawały paczek dla zamordowanych, między innymi Łangowskiego, Rogaczewskiego, Tejkowskiego, Kręckiego i Lędziona. Taka jest prawda obiektywna. Jakkolwiek nie mam zamiaru upierania się i przekonywania, że przyjęta jako pewnik data śmierci jest niewłaściwa, bo to moim zdaniem nie posiada istotnego znaczenia dla samego faktu morderstwa.